Dobrze.
Ale
Dobra, następne polowanko.
Taki casual to jest
Znowu na Krakena. No i dobra, są już ślady jakieś.
To lecimy.
Na speedzie. W tą stronę?
Nie wiem.
wylećcie, ja rozstawiam.
Ja zawsze biegnę w tą.
Dobra.
O, mam jakiegoś... O, noob ten. Znaczy buffy.
O, uwaga, bo tu jest niezłe, duże.
Poison bullets, o, duży.
Ech. Dobra, mińmy go.
Dobra. Ten doleje. To już nie.
To leję.
My mamy Henka, czy nie?
Dobra, załatwione.
Macie buffy tam jakieś?
O, coś tu słyszę.
Słyszysz?
Coś tu. Oj, spadłem, cholera.
No nic nie słyszę.
Ja też nic nie słyszę.
Nie, nie, to te
Trinity też nic nie słyszę.
małe robaczki.
Źle postawiłem.
No, o, jest coś. Akurat.
A na drugim końcu, patrz.
No dobra, to się... Bird na samym końcu.
No.
Ojej.
Dobra, jest.
Dobra, dobra. Lecimy. Dobra. Szklankę krokodyla, dawno mnie nie zjadł.
Ktoś go widzi?
Nie.
Nie. Nic.
O, fuck. Pomóżcie.
Już.
O. O, jest. Tu go mam. Skrada się.
Lecę za tobą. Zaraz będzie ten speed.
Za daleko jestem.
Leć, leć, Mateusz. To jest acceleration.
Mhm.
Kurczę, przeszedł koło mojej miny. Dobra. W lewo? Nie, tam jest moja mina.
Jest oznaczony. Widać na tym.
Mhm.
Na sygnale.
A, na dźwięku.
No Mateusz, trapuj, bo on nie wie, że ty tu jesteś.
30.
Trapuj, Trapuj.
No nie wiem.
Dobrze jest.
Dobra.
No i gdzie on jest?
Nie wiem.
Postaw ten sensor.
No już nie mam więcej, ale...
A, schował się w krzakach. <laughs> I do tego się przydaje właśnie lightning gun. Gdzie on jest?
No masz cały czas oznaczonego.
Aha, dobra. Podnieśliście tego gościa?
Tak, on go tylko przyciął, no. No i gdzie? Stawiaj ten. A.
Leci do góry znowu do was. Na dole, na dole.
Zeszła arena. W ogóle nie kumam, co tu się zdarzyło.
Trzymałem. Nie trzymam, ale trzymam. Dobra. O, nie złapałem go.
Pasta, pasta, pasta.
Dobra.
Tu potrzebuję życia, wszyscy mają życie. Dobra.
Faster, faster bym bardziej potrzebował, ale...
Ale faster, faster, sorry, ale pobiegłem naokoło niechcący.
Dobra, siedzimy mu na ogonie.
Gdzie on jest? Pod nami, pod nami.
Nie, nie, nie.
No to co to było?
Chyba zaraz mnie zabije coś. Weź mnie trochę podlecz.
Nie no, jak? Ty masz full życia.
A, to może być coś... A, już wiem.
Jetpack, patrzyłem na jetpack.
Tak.
<laughs> Bywa.
Oj tam, oj tam.
Okej.
Co, zwiał nam?
No jakimś cudem tak.
Tam jest.
Tak.
Dobra.
Nie jest tak daleko. O, widać go.
Dobra, nie strzelajcie do niego.
Tak, tak.
Uuu.
O.
Co to było? Ale mi kamerą rzuciło.
Pies. Teraz mnie pożarło, jakbyś mógł mi się ten...
O, buff przy okazji będzie.
Będzie? Dobra.
O.
Jump height increased. Przyjemnie.
No, to jest super.
No dobra, gdzieś tu jest, tutaj. Będzie fasta, fasta, fasta. Gonimy.
Dobra. O, już mi się naprawił kursor od tego buffa. O, szybko uciekł. Dobra, skaczmy. Tutaj.
I co? Na środek tej jaskini się pchamy i będzie. O, drugi.
No to idealnie, bo widać, gdzie jest.
No to wystaw ten. Złap go tylko.
Mhm.
Albo...
Nie! Dobra, gdzie?
Ha, prosto na mnie przyszedł.
Jest?
Znowu ten, znowu ten.
Tak.
Znowu dołem może wybieg.
Ja go nie widzę.
No, przepraszam, tutaj.
No masz markera cały czas swojego.
No tak, ale jak mapę odpalisz, to nie widzisz chyba, czy coś, nie.
A nie. On zniknął jakoś. Nie wiem.
Bo marker pokazuje ostatnią pozycję.
A, on jak wyszedł, ostatnią pozycję, dlatego dobra. Ja się podniecam, a potwór jest... Czy to są? Dobra.
Ale głupi ten kursor jest, Jezu.
Shift tab dwa razy i mi się odblokowało.
No mi nie.
O, roślina mnie.
Już lecę do ciebie.
Dobra.
Dziękuję, przepraszam.
Dobra.
O. Jest jakiś buff, to wezmę sobie. Widać potwora cały czas oczywiście.
Widać, widać. Dobra, wszyscy są? To jest Uberfield, Uberfield.
Jump height increase.
A, spadłem.
Tak. Fasta, fasta, fasta. O, że se skoczył. A ja za tobą.
Jest. Jest, jest, jest.
Jest? Pięknie. Czemu ja tylko spadłem na sam dół? Nie przelećcie na drugą stronę mostu, tam jest wielki motherfucker, żeby się nie...
Dobra, na górze postawimy miny.
Wiecie, on mnie tu gania na dole, ale dobra, uciekłem jakoś. O, na twoją minę, pięknie.
O, w tyłek krakena.
Łap go.
Mhm. Dobra. Załatwione.
Pięknie.
O, spadł na mnie. <laughs> No, nieźle było.